Witamy. Pierwszy dzień w Chile. Zapowiada się... O, ile razy to padnie? Chillersko.
Serio?
Dobra, to za nas.
To jest chyba najlepsze, co w życiu przeżyłem.
Będzie chill out. Hola.
Hola.
Hola. Hola.
Hola.
Have a good rest. Yeah.
Yo, yo.
Very good to see you guys.
Very good to see you.
Just a little bit.
Jedziemy właśnie na spotkanie z Filipem i Pauliną, którzy wygrali konkurs na pobyt w Chile. A wy będziecie mogli wygrać wypad do Stanów Zjednoczonych, ale o tym później. Co jakiś czas robimy konkursy na wyjazdy. A spośród zgłoszeń na wypad do Chile wybraliśmy Filipa i Paulinę. Filip to taki ziomal, o właśnie on pracuje w jakiejś takiej poważnej robocie dla dorosłych ludzi, a Paulina, jego dziewczyna, jest fizjoterapeutką. Dzień dobry, siema Filip.
Ej, serio to ty?
<laughs> Nie, AI.
Zająłeś drugie miejsce, stary.
Ale gratulujemy, bo zajebiście fajne nagranie.
Ale co, drugie miejsce?
Tak. Nie no, wygraliście, lecicie z nami do Chile, tak.
Ej, co? Weź się, ja dostanę zawału serca zaraz.
Twoja dziewczyna to teraz słyszy, czy nie?
Stary, moja dziewczyna myśli, że ja udaję.
Dzwonimy w celu...
<laughs>
<laughs> Dokładnie.
I oni się bardziej cieszą niż jak ktoś wygra ojdowy, nie?
Ale miło, fajnie, fajnie, w ogóle taka fajna energia jakaś od was biła i tak się zastanawialiśmy, ale fajnie, cieszę się, że was wybraliśmy.
Jezus Maria, ja nie dowierzam po prostu.
Powiedzieliśmy, że umiemy robić dobry content i okazało się, że nie wysyła nas na wakacje tylko na robienie contentu z Wojtkiem, a więc zaczynamy robienie contentu.
Masz 48 godzin na to, żeby wziąć udział w konkursie na wypad do Kalifornii, Los Angeles oraz tam do Las Vegas, który jest kawałeczek obok. Pojedź sobie do Universal Studio, czyli jednego z najfajniejszych parków rozrywki na świecie. Być może jakiś mecz Lakersów, być może złociste plaże Santa Beach. Możesz tam pojechać ze mną i Makrelą, a możesz też polecieć tam po prostu sam, ze swoją osobą towarzyszącą na 7 dni. Żeby wziąć udział w tym konkursie, wejdź na stronę loteria.pl i kup dowolnego ebooka. Już nawet ten za 39 zł daje ci możliwość wzięcia udziału w tym konkursie, ale ten konkurs trwa tylko do tej daty, czyli 48 godzin, ale nawet jeżeli nie uda ci się wygrać w tym konkursie, to wciąż dostaniesz losy, dzięki którym będziesz mógł wygrać mieszkania w Międzyzdrojach oraz Mercedesa CLA 45S AMG 420 koni. Powodzonka. Kurwa. Patrz, jak oni mieszkają, chłopie. Człowiek otwiera drzwi. Mają lokala, to drzwi otwiera.
Co ty dajesz?
A u nas zawsze jak wchodzimy do hotelu, to taką minę mają wszyscy pracownicy.
Jestem trochę onieśmielony, przyznam szczerze, tutaj będąc. Też masz coś takiego, że tym zapachem i tym wszystkim czuję się tak...
Ja się wczoraj czułem przytłoczony tym hotelem.
W tym naszym.
No.
No ale w tym to już jest takie po prostu, jest taki się mały robisz, jak taki robaczek, tak się... <laughs> O! Dzień dobry!
O, siemanko!
Hej!
Cześć, Paulina, hej.
Witamy. Ale tutaj macie żyćko.
Cześć, siema.
Siemka, hej.
Siemano.
Tam.
Cześć, siemano.
Siemano, siemano.
Otwieracie sobie sami drzwi, czy pan wam otwiera zawsze?
Zależy, która jest godzina. Jak po 22 to już niestety sami, wiesz, ciężkie warunki wtedy, ale teraz myślę, że nam otworzy.
Okej.
No to nie wiecie, co się dzisiaj dzieje.
Nie wiemy,
Nie.
To zapraszamy
nie wiemy.
To musimy się śpieszyć.
was.
Dobra, dobra.
Dobra.
Pierwszy punkt podróży to Mercado Central de Santiago, największy targ w Santiago, słynący ze swojego rozmiaru i różnorodności.
Taki całkiem uporządkowany market w porównaniu do tych z Ameryki Południowej innych.
No, stary, tutaj to jest, nie wiem, co to jest.
Jest mega luz tutaj, nie?
Ej, wczoraj jak go zobaczyliśmy, nie?
No.
Poczuliśmy się z Wojtkiem tacy brzydcy i mało męscy w ogóle.
Ale tutaj w Ameryce Południowej oni mają takie w ogóle linie włosów perfekt, takie brody, no.
No, my już Polacy, wiesz,
No, no.
I feel you, bro, I feel you, bro.
my wszyscy tak myszka Miki już, nie?
You want to try it like directly, like this? Let's go for that. Yeah.
You have to swallow it.
Wiem, że będę tego żałował za 2 godziny, nie? Ja wiem, co dzisiaj się będzie działo jeszcze. I jeszcze jak wymieszam sobie ten sok z tym, to mam takie
I tak przenosimy się do pierwszej tajemniczej lokacji tego odcinka.
Nie no, ja myślę, że będzie jakaś degustacja.
Do Chile. No to na pewno. No, to już na
Winka, coś w tym stylu.
Podejrzewacie nas o to, żeby byśmy o tej godzinie pili alkohol?
Czy... No? W Polsce jeszcze już poczekaj, które, no?
Tak?
A, strzelasz, że będziemy dzisiaj jedli.
Stąd, że jak byliśmy na tamtym ryneczku i zjedliśmy to dziwne coś, to Wojtek powiedział, że wiedząc, co jeszcze dzisiaj nas czeka, jest ciekawe, jak wyjdzie to połączenie, więc... <laughs> Nie.
Serio?
Nie.
Nie, naprawdę? Uuu.
Jeszcze nie wiem, o czym myślicie, więc nie wiem, czy zaprzeczyć, ale...
No właśnie. <laughs> Jesteście w stanie złożyć zdanie?
<laughs> Serio? Nie, nie!
Bro. We got it.
Dobra.
Będziemy oglądali historyczne samoloty. To jest Muzeum Samolotów.
Yes! Niesamowite, ale niespodzianka.
Skakaliście kiedyś?
Nie.
A ja mam tak, że nie do końca w to dowierzam, co się w ogóle dzieje.
Ja po prostu nie ufam takim małym samolotom.
A ufasz spadochronowi?
Jakby... O, to tym bardziej. Dobra, jak Roberto będzie z tyłu za plecami. <laughs>
Ej.
To jest główna atrakcja. Skok. Nie.
Roberto bez spadochronu, on wyrzuca sobie sam i łapie jeszcze w powietrzu, nie?
On tylko kurtką będzie tak po prostu leciał.
My lecimy pierwsi, także nie, widzimy się jeszcze.
Powodzonka. Obyśmy się widzieli, stary.
Jakbyśmy się już więcej nie spotkali, to dbajcie o Roberto.
Dobra, powodzenia.
Tobie nie każę.
Ciekawe, czy będzie się czuło taki stres jak przed bungee. Chyba nie, chyba to jest mniej stresujące, wydaje mi się.
No, lecimy z kimś, jakby do bungee był instruktor przypięty, też byłoby łatwiej, nie?
Ale by się człowiek jeszcze załatwił.
<laughs> W locie, stary.
Teraz czuję, że mi naciska na jelito. Zaczynamy!
How's it going, my man?
Ale zajebiście! It was so cool! Yeah, it was so cool. Yeah, I'm very good. But when I was jumping in the beginning, I was like...
Zajebiście, zajebiście.
Well done.
Zajebiście.
Nogami zaryłeś, widziałem.
Co?
Nogami widziałem, że zaryłeś?
Nie, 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 udało się, idealnie na dupsko.
Nie? A.
Nie zniszczyłem sobie spodni? <laughs> Jak ci podobało?
Fajnie, fajnie. Strasznie zimno u góry.
No.
Ciężko było mi na początku powietrze złapać, bo to było tak...
Tak. No.
Nie no, zajebiście, fajne, fajne.
A gdzie nasi goście?
Jak to mówią, jak nie możesz sprawić, że jesteś od kogoś lepszy, to spraw, że ktoś był gorszy. I po prostu rozpijamy Roberto, żeby przywdział nasz taki styl życia, żeby mu bebzol wyjebało i żebyśmy się trochę lepiej poczuli.
<laughs> Powinniśmy go nazywać Mr. Steal Your Girlfriend. <laughs>
I raz z tym odcinkiem robimy nowy konkurs, tym razem możecie polecieć z nami albo sami do Stanów Zjednoczonych, Kalifornia. Wypad znów dla dwóch osób na 7 dni i żeby wziąć udział w tym konkursie, musicie kupić ebooka z dowolnego poziomu. Już ten nawet z pierwszego poziomu daje wam szansę polecenia sobie do Stanów Zjednoczonych. No oczywiście kupując ebooka możecie też wygrać jedno z dwóch mieszkań, które są w Międzyzdrojach, które możecie sobie wynajmować, albo Mercedesa AMG. A Stany Zjednoczone to jeszcze nie ostatni konkurs, bo widzimy, że na to bardzo fajnie reagujecie i to jest w ogóle zajebiste. Tak jak teraz się spotkaliśmy z Filipem i Pauliną, więc jeszcze kilka takich konkursów w trakcie całej tej akcji się pojawi.
Na zdrowie.
Yeah. Yeah. Na zdrowie.
Zdrowie.
Na zdrowie. Zdrowie.
Yeah. Yeah, we gave you a new name.
Salud, amigo.
Mr. Steal Your Girlfriend. <laughs>
Oh, yeah.
That's Philip had to take Paulina to the sky because he was afraid of you.
Czegoś takiego to jeszcze nigdy nie przeżyłem. Polecam każdemu. Dzięki Wojtek, dzięki Makrela, dzięki Natalia, dzięki Patryk. Pozdrawiam rodziców, kocham dziewczynę.
Idę po New Balance'a. <laughs> Zajebiście, co?
Wojtas, to dla mnie?
Dla ciebie.
Jeszcze lepiej, dzięki Wojtas, kurde. Ej, Fiona.
Jak ci podobało, zajebiście, co?
Roberto, Fiona, ej, szczerze, to jest chyba najlepsze, co w życiu przeżyłem, nie?
Zajawa, co?
Yo.
Zajebiste, fajne. Paulina.
No tak było ciężko mi się utrzymać, tak szybko to było.
A to jest w ogóle nie do opisania ten moment, jak wyskakujesz i jesteś po prostu w powietrzu, bez niczego.
No.
No.
Ale mi ogólnie było...
Oprócz typa, który się do ciebie tam przykleił.
No tak, oprócz niego.
Ale <laughs> tak to
A jaki był...
Ale mój to był tak... Ja jak siedzieliśmy, to on miał taki brzuszek trochę, nie?
No.
I ja czułem, jak on oddychał, my tak...
<laughs> Ale...
No. To ja wiedziałem, że ty miałeś taki pusty wzrok, że nie wiesz, co się dzieje.
No, ale ja w głowie miałem tylko jedno słowo, miałem takie... Dobra, chuj. I lecimy, nie? Centralnie.
No nie wolno się zastanawiać, bo jak zacząłem patrzeć, pokazują, o, tu masz górę, 6000 metrów, największa piramida, jaką mamy.
No.
Ja tak patrzę w dół, mówię, o kurwa.
Trzymaj.
<laughs>
Ale to chyba tak wszystko w życiu. Jak się zastanawiasz i czaisz, i overthinkowanie jest zawsze problem.
Tak.
A jak po prostu już coś robisz, to nawet nie masz czasu się zastanawiać, że się bać. Po prostu już se lecisz i już.
Centralnie.
Ale mega chillowy już jest moment, jak wypuszczą mnie tak spadochron, to wtedy
No.
No, tak.
już jest tak, ale chce się tego więcej po prostu. To jest takie, że już jesteś na tej ziemi i tak nudno teraz, nie?
No, no, że już...
A robiliście piruety w powietrzu?
Niestety nie.
Mm-mm.
Skoczyliśmy ze spadochronu, a tak naprawdę jest 12:40 i to jest jeszcze cały dzień jakiejś aktywności, a oni jutro wsiadają w samolot, lecą gdzieś tam, nie wiem, do Argentyny czy coś i ich każdy dzień tak wygląda. Mi się to w głowie nie mieści, nie? No właśnie, dlatego to jest nieprawdopodobne, ale im zazdroszczę, nie? Tego, że co to w ogóle jest. Wiecie, że oni jakby codziennie czy co dwa dni, no wiadomo, że nie skaczą ze spadochronu, ale no cały czas mają jakieś tego typu jakby atrakcje, nie? Więc to jest, mi się to w głowie po prostu nie mieści, nie?
Po ekstremalnych wrażeniach udajemy się do przepięknej winnicy, gdzie wspólnie będziemy mieli czas, aby ochłonąć przy wielu lampkach wina.
Słyszeliście, gdzie dojeżdżamy?
Nie.
Nie.
Do winnicy.
Winnica?
Trafiłaś na początku, no. Jedziemy do najlepszej podobno winnicy, jaka jest w Chile.
Proszę.
Tak?
Potestujemy sobie jakieś najfajniejsze winka, które tutaj mają i przed nami jakaś przepyszna wieczerza.
Ale...
4 razy z rzędu jest najlepszą winiarnią na świecie.
Czyli mówisz, że Wojtek i Makrela mają gest.
Mają gest, no.
Mają gest, chłopaki, dziękujemy. Dziękujemy bardzo. Ciekawe, czy wyjdziemy stąd o własnych nogach. No na pewno sprzyja temu ten fakt, że jesteśmy totalnie na pustym żołądku, więc jak wypijemy 4 różne wina, będzie
Oby nie, oby nie.
Będzie dobrze.
dobrze.
To co?
No to moi drodzy, za was.
Za was.
I za was, tak.
Dobra, to za nas też.
<laughs> Nie, no to za nas wtedy.
Za pobyt w Chile po prostu.
Pokazywałaś, Paula, że jakoś ten testuje specjalnie winko?
Tak, że to jest coś takiego.
Musisz ten ruch zrobić.
Tak. Mhm, i teraz. I nie obracamy kieliszku.
Inne, takie bardzo gazowane bym powiedział.
No. Ale...
Orzeźwiające.
Winogronowe.
Winogronowe.
No, takie lekko cytrusowe. Bardzo dobre.
There's 8 courses waiting for you guys. Let's go this way.
Can't wait.
Get ready for that. Przetłumaczę wam, bo pewnie nie rozumiecie. 9 powiem popraw. Kolej.
Dzięki.
Zapraszamy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Zapraszamy. Nie przejmujcie się, że w dresach i leginsach jesteście.
Było na przykład pierwszy makaron z krewetkami i z mascarpone.
Tosty. Gdzie są tosty?
I would like to introduce Hector. He's a close friend of mine also. And
Hola.
Well, my name is Semillo, my name is Hector, sommelier at the restaurant. Will attend to you this afternoon in this 8-course tasting menu.
8.
8 course.
Zobacz, co to jest.
Opowiedzieć wam, co nas dzisiaj czeka? To jest po angielsku.
Tak.
Makaron stuffed with citrus shrimp, krewetki.
Our sparkling wine called Bo. This one is extra brut, traditional method.
To podobno tak się robi w tym stylu.
Czy
Pienienie
Pienienie.
Tak.
się po prostu.
Jak oceniamy? Ja oceniam, że się pieni.
To teraz tak, podnosisz, Wojtek, przechylasz
I co tutaj mamy wypatrzeć?
i tutaj płynność chyba sprawdzasz.
Okej, thank you.
Teraz zapach, ale to musisz, właśnie nie, tylko tak, rękoma.
A jeszcze widziałem gościa na TikToku, który robił tak. Ej, ale faktycznie. Ej, ale faktycznie, ej, co jest?
Ej, no, faktycznie, słychać.
Ej, co jest?
Słyszycie to?
No.
Ej, no, pokaż.
Ej, kurwa.
Wideo recenzja.
To jest mini burger. Mam nadzieję, że kolejna potrawa będzie jeszcze mniejsza, bo takie mi najlepiej smakują, takie wykwintne.
Czuć gorzałkę, piona, czuć gorzałkę, jest.
Ale jest w takim... Jeszcze jedno takie teraz, kierowniku.
O, fajna podeszwa.
Jakby to powiedział Robert Makłowicz. Fiu, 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 fiu. Naprawdę bardzo dobre, bardzo, bardzo delikatne.
Gdzie jest wino?
Bo on powiedział, że to jest dla przepłukania tutaj teraz.
Jakiego kurwa przepłukania?
Nie chcę schodzić.
I pamiętajcie, tylko to z winkiem. Dobra. Lepiej jakoś po tym winku wyglądacie, tak?
Wiesz co ci powiem, że Makrela jak sobie wypił trzy głębsze, to naprawdę... Zresztą pokaż go, no.
O, Makri. Roberto! Nie, bo to jakby takie hamburgerki, rybki, kurczę, wszystko, ale
Nie ma to jak taki...
brakuje chamstwa po prostu, które u nas już się domagało jakby swojej tutaj, ten, wiadomo.
Tak. No. Nice to meet you. Thank you for this day.
Czy podobał wam się dzień?
Tak, tato.
Oczywiście.
Było super.
Dobrze, dobrze, tato.
No, było cudownie.
No i tak po takim intensywnym dzionku jeszcze sobie pochodziliśmy trochę po Santiago. No fajnie było.
No dobra, dziękujemy wam bardzo. Do zobaczenia.
Nie, to my dziękujemy, panowie.
Tak, dokładnie. Jesteśmy bardzo wdzięczni. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Takich wrażeń to nie mieliśmy długo, ale
Dziękujemy. Dziękujemy, pa, pa.
Pa.
Bardzo fajnie z was ludziki.
to jeszcze nie koniec, widzimy się jutro.
Do zobaczenia, ludziki, do jutra.
Co, jak wrażenia po dniu?
Fajnie, fajnie. To się może tak nie wydaje w kamerze, że działo się nie wiadomo jak dużo, ale jakby transporty z miejsca do miejsca, to męczy. I fajnie. Fajnie, bo miło. No i dobra, no chlanie wina też męczy.
<laughs> Trochę było to.
<laughs> To nie kurwa będę szukał wymówek, nie, to będzie samochód, a nie, to wińsko. Wińska, żeśmy tyle wypili.
8 lampek wina.
No też takich niepełnych, no.
No, takie te małe, tam takie bulwiaki robił.
No ale fajnie było, zajebisty dzień. Fajnie, fajnie, fajnie tak sobie też z wami was pospotykać w życiu realnym, prawdziwym. I pamiętaj, że ciebie też będziemy mogli spotkać w Stanach Zjednoczonych, Kalifornia, Los Angeles. Taki wypad robimy jako kolejny. Ten konkurs trwa tylko do końca tej daty. W sensie nie musisz ruszać, bo to z montażu.
Wiem.
48 godzin trwa, w dużym skrócie ten konkurs.
Trwa dzisiaj, trwa jutro. Żeby wziąć w nim udział, musicie kupić e-booka z dowolnego poziomu na stronie loiteria.pl i odpowiedzieć na bardzo proste zadanie konkursowe, które macie po zeskanowaniu QR koda w każdym z tych e-booków. Mając tego e-booka, możecie też wziąć udział w innych konkursach, polecieć na przykład do Australii, albo wygrać jakieś mieszkanie w Międzyzdrojach, albo drugie w Międzyzdrojach, albo Mercedesa AMG.
Zobaczcie, no bo tak można poznać prawdę o kotletach jagnięcych.
Thank you, I mean. No i tyle. Także widzowie, dziękuję bardzo, że byliście z nami w kolejnym dniu naszej podróży przez świat i widzimy się jutro o godzinie 18.
Fiu, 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 fiu. Ekstra.
Cześć.